Znikam na 3 tygodnie na Mazury, zróbmy razem babskie sprawy. Uciekając od domowego prania w ilościach hurtowych. Na wakacjach często zapominam o takim dokładnym demakijażu, reaplikuję filtry, nakładam duże ilości filtrów. Fajny tip dla skóry problematycznej, aby przed wyjazdem oczyścić skórę. Takim fajnym, delikatnym, złuszczającym zabiegiem jest na przykład oksybrazja, którą można wykonywać bezpiecznie latem. Czy robisz zabiegi, czy stawiasz na pielęgnację domową? Krem z filtrem ma być twoim przyjacielem w te wakacje. Zapisz to. A w Hebe skręciłam w stronę japońskiej półki, wygląda genialnie. Tam w tle możesz zobaczyć serię z witaminą C od Meishoku. To właśnie z tej serii kremu z filtrem używam teraz non-stop. Rano nałożyłam krem, trochę korektora, wygląda to świetnie. Jest dostępny stacjonarnie i online w Hebe. I to jest 100 ml kremu. Wracając do domu, przebieram się, zaczynamy zabawę. Ja od dawna idę w kierunku takich czystych, schludnych paznokci typu japoński manicure. Opracowuję i wycinam skórki. Następnie trochę piłowania, trochę polerowania. Na koniec daję po prostu odżywkę nabłyszczającą. Ale zdarza mi się w domu robić taki japoński z pastami, mogę wam pokazać. Skóra głowy ma u mnie prostą i stałą tradycję wyjazdową. I jest to olej rozmarynowy na 2-3 godziny, a potem już tylko pakowanie.